Polacy nie są Słowianami. To brzmi jak żart. Zdaję sobie z tego sprawę, że wielu może obejrzy moje to krótkie wystąpienie, żeby zobaczyć nawet, co ten idiota tutaj nam gada, że Polacy nie są Słowianami, a tym bardziej Rosjanie, tak mam tak w podtytule mojego dzisiejszego wystąpienia. Oczywiście, że nie neguję tego, iż Polacy, jak i Rosjanie należą do tej słowiańskiej grupy językowej, więc mój tytuł jest oczywiście taki prowokujący, a nie odkrywczy. Nie chcę tutaj powiedzieć, że Ziemia jest płaska. Chcę przeciwstawić się zdecydowanie rosyjskiej propagandzie. Takiemu kierunkowi jakby politycznemu, nazwanemu panslawizm, czyli Rosja już od czasów carskich, zwłaszcza w XIX wieku, propagowała taką ideę zjednoczenia narodów, wszystkich narodów słowiańskich pod berłem carów Rosji. No i oczywiście w ślad za tym idą różnego rodzaju argumenty, że tak naprawdę to jako Słowianie niczym się nie różnimy, powinniśmy być w jednym państwie zjednoczeni. Oczywiście tym państwem musi być Rosja. Proszę Państwa, to jest nic innego jak rusyfikacja. To nazwijmy tak po imieniu. Kiedy w XIX wieku carowie Rosji nawoływali Słowian do zjednoczenia, szczególnie słali swoje apele na Bałkany, żeby Bułgarzy, Serbowie, oni się na to złapali, no ale oni nie graniczyli z Rosją i nie mieli tego szczęścia być częścią Imperium Rosyjskiego. Nie przeżyli rusyfikacji. Oni raczej rzeczywiście doznawali jakiejś tam militarnej pomocy w walce o niepodległość z Turcją. Natomiast w tym samym czasie, w XIX wieku, my Polacy przelewaliśmy krew, aby być wolni od Rosji, aby być niezależni. My w praktyce wtedy doświadczali, co to znaczy ten panslawizm, to ta słowiańska jedność. Także nasi dzielni bohaterscy przodkowie w licznych powstaniach listopadowym, styczniowym walczyli o to, aby Polska mogła zachować swoją tożsamość. Proszę Państwa, językowo oczywiście jesteśmy Słowianami, ale nie jesteśmy jednością, nawet jeśli chodzi o język. Spróbujcie obejrzeć filmy w języku rosyjskim, czeskim nawet.
Ja nic nie rozumiem praktycznie. Jakieś tam słówka, co niektóre się domyślę, zwłaszcza w języku czeskim, to się uśmiechnę, bo przypominają nam w sposób zabawny nasze niektóre słowa, ale nie idzie się już porozumieć. To nie jest tak, że my Słowianie możemy bez tłumacza się porozumieć. Natomiast przede wszystkim tożsamość narodów nie jest oparta na jakiejś językowej wspólnocie. Tożsamość narodów jest oparta na mentalności kulturalnej. I Polska nie należy do jakiejś wschodniej, azjatyckiej, mongolskiej w zasadzie mentalności, jaką ma Rosja. Rosja, przypomnijmy, od XIII wieku po XV była okupowana, zależna, najeżdżana przez mongolski chanat, przez różne ordy i też takiej okropnej, chamskiej, ordyńskiej mentalności nauczyła się. W Rosji może być zniewolenie, brak demokracji, byleby ta duma zwycięskiego narodu była, prawda? To jest coś takiego. My natomiast Polacy jesteśmy mentalnie, kulturalnie w zachodnioeuropejskiej strefie, łacińskiej. Od ponad 1000 lat w tym roku jest piękna rocznica 1050-lecia chrztu Polski. Jesteśmy w tej łacińskiej kulturze. Katolicyzm oczywiście wywarł ogromną działalność w stworzeniu naszej polskiej tożsamości, kultury. Protestantyzm również w XVI szczególnie wieku, będę o tym jeszcze mówił w następnym odcinku więcej. Mnóstwo narodów z zachodniej Europy, osadnicy do wsi i miast niemieccy przynieśli też sporą część swojej kultury i myśmy ją zaadaptowali, spolonizowali. Francuzów, Anglików, Szkotów, Holendrów, tutaj, którzy zamieszkali w Polsce w minionych wiekach, Żydów. I większość z nich się świetnie zaadaptowała, spolonizowała i dzisiaj mamy różne nazwiska obco brzmiące, niemiecko brzmiące, takie chociażby jak Traugutt czy Rumel, którzy byli naszymi bohaterami narodowymi. Przelali krew, oddali życie za wolność Polski.
Także nasza tożsamość absolutnie nie jest jakaś słowiańska. Tutaj to nie opiera się na tym, że jesteśmy właśnie językowo ze Słowianami. Jeszcze w dodatku Kreml próbuje tutaj propagować, ta rosyjska agentura wpływu upowszechnia taką pogańską ideę słowiańskości. Temu też się szczególnie przeciwstawiam i protestuję przeciwko temu, że jakoby tutaj kiedyś Słowianie tworzyli jedno wielkie imperium słowiańskie, Lechia, jakoby tutaj podaje się różne podania z kronikarzy dawnych polskich, którzy nie pisali jako fakty historyczne tą Lechię, która walczyła jakoby z Aleksandrem Wielkim, z Cezarami, najeżdżała na Rzym. To są bajki. To jest w takiej specyficznej literaturze. To ma na celu nie sprawozdawanie faktów historycznych, tylko nadanie pewnego morału politycznego poprzez właśnie taką bajkę pseudohistoryczną. A więc Egipcjanie i Babilończycy wywodzili swoje narody od bogów i przedstawiali tam od Ozyrysa i od tak dalej, tam różnych swoich. I też po prostu archeologia i archeologia, Biblia również, archeologia, historyczne różne zapiski, bo trzeba porównywać różne źródła, nie potwierdzają, żeby na terenie krajów słowiańskich były jakieś materialne, a powinny być, jeśli by było takie imperium słowiańskie. Imperium ma możliwości finansowe, zasoby ludzkie, żeby zbudować wielkie budowle po prostu, które powinny się zachować. Tymczasem mamy jakieś małe grudki ziemno-drewniane, jakieś skorupy gliniane, jakieś co najwyżej złote ozdoby i to gdzieś raczej pochodzenia spoza naszej strefy, z Imperium Rzymskiego czy od Arabów. A miejscowa ludność raczej była prosta, niezjednoczona. Słowianie długo nie byli zjednoczeni, raczej Adaptowali się z różnymi najeźdźcami, czy to najpierw ze wschodu plemiona scytyjskie, sarmackie, potem Hunowie i tutaj gdzieś w tych falach najazdów na Imperium Rzymskie Słowianie po prostu byli wchłonięci w tą falę. Czy później Skandynawowie tworzyli zręby państwowości Rusi, Polski też, jak sądzę. W jednym z moich wystąpień też argumentuję to, teraz w tej chwili nie chcę bardziej, że nasi pierwsi władcy Mieszko i Chrobry Bolesław byli wikingami. Jeśli nawet nie, to mimo wszystko ich potęga militarna to były drużyny skandynawskie, to jest już ewidentnie fakt archeologicznie potwierdzony. Zatem, no mówię, kim są Polacy? No, Polacy są przede wszystkim z własnego wyboru ludźmi kultury zachodnioeuropejskiej i tutaj jak najbardziej tą naszą tożsamość wyznaczają nasi wielcy pisarze, poeci. Jesteśmy tym, kim pisał o nas Mickiewicz, Sienkiewicz, Krasiński, Słowacki. Ta kultura, mentalność romantyczna, ale i też zdrowy polski rozsądek, który absolutnie nie zgodzi się na rusyfikację czy też germanizację. Dziękuję.